Siemano, witajcie, dzisiaj Doorsy. Gramy w Doorsy. Podejrzewam, że <clears throat> nawet nie przejdę Sika, bo nie umiem grać w Doorsy. To jest w ogóle mój pierwszy raz, jak gram w Doorsy, więc no. Tak zwane X D. Dobra. Yy, ja nic nie kupuję. Lecimy. Sorry, że nie będę się odzywał, no ale trochę tam będę. Zobaczymy, co to będzie. Pieniądz. Pieniądz i pieniądz. Dalej. Pieniądz. Dobra. Co tutaj jest? Nic tutaj nie ma. Osiem. Dobra, trzeba poszukać kłódki. Kłódka pewnie będzie tu, a ja lubię te pokoje, bo tu jest... O, i mówiłem, bo tutaj są fajne zapalniczki i mm, fajne zapalniczki. Jest dużo rzeczy. Co? Tutaj nie? To tu musi być. No. Dobra. Lecimy dalej. Się boję, żeby dupy nie było.
Dlatego tak ciągle mówię na głos, żeby dupy nie było. Jest dupa. Jest dupa, ale nie zamazała. <laughs> I, czyli tu. Jezus. Jest. No. Dobra. Dwadzieścia. Oczko. Dwadzieścia pięć. Tam jest dupa. Światło. Co? A, tu jest przejście. Ambush też z dupę zdradza. Znaczy, Boże, ambush, rush. Światła, ale tu nie ma szafy.
Czyli możliwe, że będzie ten zielony. A, oczka. Oczka. O nie. Jak mnie coś zabije, to yy, kończymy tego, kończymy odcinek. Czyli na przykład jak mnie jakiś tego. Jak mi wyskoczy na przykład ten psyt, Screech. Czekajcie, bo ja tu nic nie widzę. Teraz wróciliśmy. Muszę iść tu, tu mam. Jest. Ciągnijmy. I teraz prosto. Prawo. Jest. Doszłem, to już jest pociągnięte, czyli tam się otworzyło. trzydzieści dwa. No nie. Seek. No dobra. Seek mnie na pewno zabije, bo ja nie umiem tego Seeka przechodzić.
Wiedziałem. Ale już byłem na rękach, tylko nie w tą samą, nie w tą stronę poszłem. <clears throat> Dobra, a więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Sorry, że tak długo znowu nie było odcinków, ale po prostu y, <clears throat> czasu nie miałem, bo miałem wyjazd i teraz dopiero w ten poniedziałek się odcinek pojawił, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!